Rayman, tu jestem!
André? Gdzie jest André? Trzeba popytać mnichów. André chyba go nie dotknął. Coś tu śmierdzi.
Tak jest!
Przepraszam, był tu André? Globox go połknął, Globox go połknął! Jeden kłap i po sprawie, jeden kłap, jeden kłap i po sprawie!
Wypuśćcie mnie, albo zacznę kąsać!
Gamoje, tak jak myślałem. André nadal żyje. Globox nie może przebywać koło serca. To zbyt ryzykowne. Globox to twój przyjaciel. Zaprowadź go do szamana w lesie czystych liści. To mój stary znajomy. Będzie wiedział, jak pozbyć się André.
Uważaj! André jest mrocznym lumem, a mroczne lumy to zwyrodniałe dranie. Mógł zmusić Globoxa do wypicia soku śliwkowego, a wszyscy wiedzą, że Globox jest uczulony na śliwki. Do zobaczenia w Raymanie czwórce!
A tą deskę też.